Życie jest piękne. Na kanale znajdziesz piosenki, wierszyki i inne głupie filmiki. Subskrybuj mój kanał. <laughs>
Witajcie widzowie YouTube'a w moim nowym filmie na kanale zatytułowanym Z J P T V. Zobaczcie tutaj, co znalazłem. To wygląda jak, te kamienie wyglądają jak meteoryty żelazne, czy tam półżelazne. Zobaczcie z bliska. Niestety nie dorobiłem się jeszcze dobrej kamery, ale zobaczcie, tutaj chcę wam przedstawić kamień, który ma na sobie rdzę. Zobaczcie. Rdzawy kamień wygląda jakby lekko opalony. Być może to jest odłamek jakiegoś większego meteorytu. To tak wygląda. Mam też drugi kamień, pokażę wam. Też rdza widocznie wyraźnie go chwyciła, czyli wszystko wskazuje na to, że ten mm, po prostu kamień, te kamienie zawierają metal w sobie, żelazo dokładnie. O, jak widać, nie wiem czy widać, czy będzie widać po wrzuceniu, ale myślę, że tak. Rdzawe dwa kamienie. To mogą być meteoryty żelazne. Ale czy tak jest? Nie wiem. To zostaje w waszej ocenie. Ja proszę was o komentarze, kto się zna, czy to jest meteoryt, czy to jest zwyczajny kamień z rudą żelaza, bo tego nie wiem. Jeszcze sprawdzę magnesem neodymowym, czy ciągnie po prostu magnes do tego, ale prawdopodobnie będzie ciągnąć, bo tu jest po prostu widać stal, żelazo dokładnie, tak myślę. Także mm, takie kamyszki mamy, ja je biorę do domu i ja kończę ten filmik. Zostawcie komentarze, zostawiajcie łapki w górę i niestety jest głośno, bo jestem na plaży i dzieci wariują, wywijają. Zostawcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, zobaczcie tam moje inne filmiki, pioseneczki i wierszyki na kanale. Dobra, kończę i pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się. Do następnego filmiku. Cześć.